Cryptic.
Jak wjeżdżam, to robię tu szum. Tesla, trapowe zajęcia, ja nie do ujęcia. Twoje osiedla, dla mnie to background, nie tylko jak robię sobie zdjęcia. Na trapy, bo w banie mam trap. Tak grubo, że zacząłem grać, a zwroty to tylko na raz. Ty dalej rób ciach, ciach, ciach. Pokój pełen dymu, głowa pełna rymów, życie pełne przygód i wszystko po cichu. Nie widzę tych świateł, wyszedłem z pościgu. Ty słaby masz skille, jak grasz bez win-winu. Handluj z tym, synu. Handluj z tym, synu. Mijasz łatwe suki z trudnymi dziećmi. Dysfunkcja większa niż ilość kredytów. Mówili, że jestem szansą dla miasta. To miasto to raczej nie moja bajka. Głęboko coś kiedyś nawinę jak bajką. Póki co patrzę, jak rośnie zabawka. Wasz ogień zapałka czy może pochodnia? Nie pytaj mnie czemu, po nie Amazonia. Rzucam to gówno i powracam co dnia. Wyciągnę sobie średnią jak Amazonka. Rap bez przekazu przekazem. Fura bez gazu na pełnym gazie. Otwarte karty, a jeszcze pokażę. Albo zmienię zdanie, jak wiesz co jest serio, to bita piona. Rzucaj na głośnik jak w autach i domach. Rób wszystko, żeby nic nie żałować. Nie bądź jak ciota. Jak myślisz, że dasz radę, to udowodnij. Nie ty jesteś dobry, a ludzie nie podli. Znałem tu typa, co wkręcał się wciąż. Jak tego słuchasz, to w końcu dorośli. Jak myślisz, że dasz radę, to udowodnij. Nie ty jesteś dobry. Znałem tu typa, co wkręcał się wciąż. Jak tego słuchasz, to kurwa dorośnij. Sprzedałbym ci patent, mówiłbyś, że jesteś raper. Dla mnie to chujowe sformułowanie. Chciałbym wam świecić przykładem, a nawet nie skłamię, jak powiem, że nie jest tak wcale. Świetnie się bawię. Świetnie się bawię, jak piję i palę i jeżdżę ze składem, jak piję i palę. Jest grana, widzę was one way. Pełno jest dymu, nic nie jest rozlane. Nie mów nic do mnie, jak się wysypałeś. To jasne, masz proste zadanie, dasz radę. Nie pytaj o radę, bo nie mam jej dla ciebie wcale. Jestem tak dobry, że jeśli twój stwórca istnieje, to będę w niebie, naprawdę. Jak w banku jest papier, prościej się nie da, kumacie? Chcę mule, to raczej nie mule na chacie. Ty mule czy ośle, znajdź pracę. Masz bilans ujemny, ogarnij cię matmę, pajace. Rzucam to wszystko na raz, ty patrz się.